Cześć, z tej strony Creeper Y T Game, no i dzisiaj witam was w samym zwiastunie chapteru piątego przez Fortnite. Już widziałem ten niestety zwiastun, bo nagrywam to już chyba, nie wiem, trzeci raz, może czwarty. Więc i postanowiłem sobie go nagrać, zobaczymy, jak to wyjdzie, jak to jakkolwiek wyjdzie, czy jeszcze raz będę musiał to nagrywać, bo nie wiadomo jak z dźwiękiem, więc... No co, no przejdźmy do oglądania, jakkolwiek, jak to wygląda. No i też widzimy, nie wiem, czy kurs jest widoczny, no i widzimy już sam pociąg. To będzie w ogóle też... Tutaj nie ma, więc tylko będzie tylko pewnie ten tutaj na dole sobie niby jeździć, ale tutaj chyba myślę, nie, bo tutaj będą inne auta, ale to oglądamy. Może tu też będzie też lutowana, chociaż nie. Jeżeli, jeżeli tak właśnie będzie sobie pociąg jeździć, tak ciągle, i czy to w ogóle zadaje damage, czy na przykład nas odpycha, no pewnie nam zada damage lub może nas skasować od razu. Chociaż tego nie wiem. Zobaczymy w trakcie gry. Te modyfikacje do broni, ale będzie ciekawie. To będzie ciekawie strasznie. Będzie ciekawie z tym. Będzie. Naprawdę. Mówię wam. Czekaj, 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 bo coś nie zrobiłem chyba. A, dobra, już myślałem, że to jakiś dziwny minigun, a to jest z tego, Scar przecież zmodyfikowany, dobra. Okej, Lamborghini. No i Peter. Mamy kapitenkę na pociągu. Także, <clears throat> jak to, o, czekaj, czekaj, jeszcze jeden skin jest. No serio, Peter bez skina? No se, jeżeli Peter nie dostanie jak, jakiegoś stylu, to ja nie wiem, no dostaje kurna jakiś John City Tigers, ale nie Peter? No bez jaj, no nawet ten chyba dostał nawet tego skina.
No chyba ja, bo to opaskę miał inaczej. Dobra, a to nieważne, przejdźmy sobie jeszcze raz. Jakkolwiek to chyba widzimy właśnie samą miejscówkę z, nie wiem, czy to z sezonu X, bo chyba też mi się wydało, że Jonesy był z bananem wtedy. No i wiadomo, co się stało. No i wypił go. Także lecimy dalej. Co my tu jeszcze mamy? No modyfikacje do broni jakkolwiek, więc to też będzie ciekawe. To jest U S P, jak pamiętam. A K czterdzieści siedem. Tutaj nie widzę tego zbytnio, chociaż mogę chyba zauważyć po tym, no nie wiem, czy to jest... No nie wiem, ja nie, ja nie umiem po tym w-, powiedzieć, jaka to jest broń jakkolwiek. No na pewno będą ciekawe modyfikacje, jak na przykład sobie walniesz lunetę do pompy i sto trzydzieści w głowę. Także no widzimy tą nową, e, pierwszą miejscówkę, jakkolwiek tutaj na zwiastunie i przypomina mi taką jedną starą miejscówkę z Fortnite'a, chociaż no kurczę, już nie pamiętam, która to była. To była taka... No chyba tutaj to było prawie chyba to samo, chociaż mogło to tego nie być. Po prostu, że tutaj w tym miejscu, gdzieś tutaj za tą drogą było tort, Fort, tort z urodzin Fortnite'a i sobie tędy jeździło, ale tego kurczę już nie pamiętam. Ja bym musiał zobaczyć na fortnite kropka g g, jak to wyglądało. I który to był sezon. No tutaj widzimy właśnie chyba, nie wiem, czy to jakoś grecko, że jest trójząb, a jakkolwiek to też chyba będzie takie coś takie z... A, co, jak to mogę nazwać? Jak to mogę tak nazwać normalnie? Hmm. No miejscówka grecka, no lecimy dalej. No i tutaj też będzie lutowanie. No widzimy boty jakkolwiek, tylko nie wiem, czy to są, to są zwykłe boty? No chyba jo, to są zwykłe. No tutaj raz, dwa widzimy. E, trzy tutaj przed drzwiami. Gdzieś jeszcze widzę bocika. E, nie. Lecimy dalej. Kolejna miejscówka to chyba jest to właśnie, co było. I widzimy, jeżeli takim czymś będziemy jeździć, no to wiadomo, te autka tutaj, ten niebieskie będzie, ale to... To będzie też ciekawe. No wiadomo, no tutaj wyjedziemy, wiadomo, że są wyścigowe jakkolwiek pojazdy, no bo wiadomo, jest Lamborghini, więc... I teraz, i teraz najlepsze, nie? I teraz najlepsze, czyli właśnie sama taka osłona, taka tarcza. I strzela właśnie Jonesy, jak dobrze pamiętam jakkolwiek jego imię, ja go szczerze nie lubię. Strzela właśnie, jak mając tą tarczę. No i strzela, no strzela, okej. No tutaj też próbuje przeciwnik właśnie go ustrzelić, ale no Jonesy próbuje go właśnie zszarżować. Jeżeli b-, można zszarżować przeciwnika tarczą, to nie wiem, według mnie to będzie O P, ale to, to jest tylko moja opinia. Możecie się z nią oczywiście nie zgadzać. Modyfikacje do broni. O Jezu, co, co to jest? To jest? Co to za jakaś bombla? Nie, to jest chyba do U S P, to jest jako taki... To też, o Jezu, słuchajcie, to jest ciekawe, nie wiem, czy to są jakkolwiek różne typy. Czy, czy luneta się zmieniła?
Muszę zobaczyć, ale no faktycznie luneta się zmieniła. No, zmieniła się i zmieniła, dobra, okej. Też będzie ciekawie. I te wejście teraz. O, to też będzie jakby gość ci będzie wchodzić na high grounda, nie wiem, trzydzieści. Znaczy nie wiem, na ile to też można wchodzić po tych ścianach. Jeżeli tylko po dwie, to okej, ale nie, że jak walniesz sobie, nie wiem, H G i gościu ci wchodzi po piętnastu ścianach do góry i cię zabija. Nie wiem. To musiało obczaić. Mamy, te, mamy też właśnie samą metodę wchodzenia, czyli po prostu nogi do środka. Ja to tak, ja to tak nazywam. To po prostu ręce, ręce po bokach i tego, no, tego, no, nogami w środku. No i mamy właśnie samo Lamborghini oczywiście. Według mnie ten skin po lewej będzie ciekawy, ale no, szczerze ja takie skiny no to trochę średnio, chociaż ta tutaj, ta czarna, no będzie ciekawa. Mamy nową miejscówkę, nie wiem, to mogę nazwać jakkolwiek, nie wiem, czy to jest może coś z Włoch, czy coś takiego, nie wiem, to na pierwszy myśl mi przyszło, że coś z Włoch, więc mamy też nowego skina. No strój taki połączony, no Midas chyba takie coś miał tutaj i chyba miał ten taki wielki buldożer, też ja nie pamiętam. No, mamy tygrysa. No więc tygrys, przedstaw się. Mamy nową, nowy przedmiot. To jest taki, można powiedzieć, grappler połączony z bronią. Chyba tak. To nie, to było nunchako? Nie, to harpun. Więc piję sobie potkę i też widzimy jakkolwiek, że sobie pije potkę podczas właśnie same... To jest Wiedźmin? Nie, ceka? Nie, to nie jest Wiedźmin, ale przez chwilę, bo ja jak widziałem tą kuszę już. Zresztą to może nie być kusza, to może być coś innego, chociaż nie wiem. Też będzie ciężko, nie wiem, czy to w ogóle te góra tego wygląda jak w jakimś kościele normalnie, to tak wyglądało jakkolwiek e, takie okna kościelne. No, to tylko mogło być moje, moje oczywiście porównanie. No jak widzieliśmy, potkę pił podczas chodzenia, więc może to dodali, nie wiadomo. I też widzimy, chyba to są jakieś nowe te właśnie te wybuchające bomby i też można się chować. No to oczywiście. No i mamy Petera. O Jezus Maria, teraz to zauważyłem, że jest jego emotka, nie? Wszyscy, wszyscy to tańczą, ja już to widzę. Będzie jego emotka. Będzie jego emotka! Dobra, teraz zauważyłem, dobra, okej, dobra, już zauważyłem, okej. Tutaj też mamy całą właśnie scenę. I też nie wiem, czy to będzie jakkolwiek gdzieś jeździło konkretnie, czy to ma jakąś trasę wyznaczoną, że jeździ w kółka. Nie wiem, nie wiem tego, nie mam zbyt, nie wiem, co o tym sądzić. Więc jakkolwiek widzimy, Peter nie ma, chociaż może mieć skin. To już mogę się mylić.
A Maskin, dobra, to nieważne, okej. Przepraszam, mój błąd. Maskin. Tutaj mamy elegant, eleganta yy, szykujący się na randeczkę. No, proszę bardzo. Tutaj mamy właśnie samego wychillowanego Big Peter Griffina. No, buldożer po prostu, napakowany. O Jezu, trochę ten Jonesy mi nie siada. Jakkolwiek nie... Szczerze nie siadają mi te skiny właśnie całe srebrne, całe złote, czy jeszcze inne. No, według mnie to trochę nie siada. Jakkolwiek to trochę jest dziwne. Jeszcze taki jeden był skin, ale to jest, kiedy to był? Ciężko stwierdzić. Także tu to jest tygrys jakkolwiek. No dobra, no okej, okej, dobra, to wygląda spoko. Okej, dobra, okej. To też, to też, no dobra. Więc jakkolwiek powiedziałem, że Peter Griffin nie ma skina, jeżeli to powiedziałem, to przepraszam, zwracam honor. A więc tyle na ten odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. No i widzimy się właśnie w samym lobby. I jest dziesięć minut dobite, tak jest, więc można <laughs> kończyć odcinek, a więc dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnych odcinków. Może będzie odcinek z koncertu Eminema, chociaż jestem już po czasie, dziewięć minut po czasie, więc pewnie na event nie zdążę i pewnie będę czekać dalej w kolejce, więc pewnie widzimy się w nowym sezonie, więc widzimy się w busie. Obyście nie przegrali jako pierwsi, obyście zrobili swojego pierwszego wina w pierwszej grze.